Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Witam bardzo serdecznie. Co ciekawe, w Brazylii ostatnio budzę się o czwartej lub piątej nad ranem, mimo tego, że w Ameryce Łacińskiej jestem już prawie pół roku i przestawiłem się czasowo na ten czas różnicy kilkugodzinnej między Polską a Ameryką Południową. Ale dlaczego sen jest ważny i czy powinniśmy spać osiem godzin, a może krócej? O tym będę dziś rozmawiał z moją gościnią, którą bardzo serdecznie witam, psycholożka, coacherka, pani od zmiany Małgorzata Machniewicz. Dzień dobry, Małgosiu, w Polsce.
Cześć, cześć Tomku, bardzo miło Cię widzieć. I tak, tak, z tymi ośmioma godzinami to tak różnie bywa. Albo z czterema niektórzy się chwalą.
Że co, że cztery godziny śpią?
No tak, no i to jest wielki powód do tego, żeby się chwalić, że ja tylko cztery godziny snu potrzebuję.
No ale to chyba trochę za krótko, żeby organizm się zregenerował.
Masakra. Zdecydowanie za krótko. Jest bardzo wiele takich procesów, które organizm powinien przejść w trakcie snu, a jeżeli mu nie zapewnimy tych godzin, to jest to duży kłopot. Na przykład jednym z takich ciekawych elementów jest to, że dopiero w siódmej, ósmej godzinie snu nasza czaszka mózgowa jest wypełniana przez taką glimfę, czyli przez taki płyn mózgowy, który czyści złogi przemiany materii. I mózg się kurczy o sześćdziesiąt procent, to jest niesamowite, wszystkie neurony się kurczą, przy-, dają miejsce tej glimfie do tego, żeby wpłynęła do czaszki mózgowej i wtedy czyszczony jest mózg z tych złogów przemiany materii. Dlatego osoby, które na przykład mało śpią, bardzo często mówią, czuję się zamulony. To nawet w języku czuć to, że ten mózg nie jest sprawny tak, jak powinien być.
A co w przypadku, jeśli przebudzamy się w nocy na przykład na, nie wiem, na dziesięć minut albo na siku?
To z tym nie ma kłopotu. Jeśli chodzi o przebudzenia, to jest bardzo w porządku, dlatego że jeżeli ktoś zasypia bardzo szybko po tym, jak się obudzi, czyli w momencie, kiedy wróci do łóżka, to jest bardzo w porządku. Jeżeli mamy takie przebudzenia, które trwają do godziny, półtorej, to już wymaga jakiejś interwencji, należałoby wtedy popracować trochę albo nad jakością swojego snu, albo nad prędkością zasypiania, albo nad w ogóle tak zwaną gotowością organizmu do zasypiania wieczorem, bo często to jest kłopotem, że my źle zasypiamy wieczorem i ten organizm tak naprawdę traci przytomność, chociażby po piciu alkoholu tak jest. Jeżeli pijemy alkohol, to wydaje nam się, że śpimy później mocniej, a tak naprawdę to organizm traci przytomność i traci ten zdrowe, że tak powiem, funkcjonowanie i zasypia, ale takim chorym fizjologicznie snem. To nie jest dobry sen dla naszego organizmu.
Małgorzata Machniewicz cały czas z nami, rozmawiamy o śnie. Jeśli macie pytania, to czekamy na wasze wiadomości, czekamy na wasze komentarze. Ile wy śpicie? To pytanie kierujemy także do was. A co w sytuacji, w której no, śpimy trochę dłużej, czyli na przykład dziesięć dwanaście godzin, czy to jest okej?
Mówi się o tym, że jeżeli organizm potrzebuje tyle snu, to znaczy, że tyle mu trzeba zapewnić. Najłatwiej jest to rozpoznać wtedy, kiedy możemy położyć się o takiej godzinie typu zmrok plus dwie trzy godziny. To jest taka najlepsza pora do tego, żeby zasnąć. A budzimy się wtedy, kiedy nasz organizm chce wstać, czyli wtedy, kiedy sam się obudzi. Może wstać, a obudzimy, to są dwie różne rzeczy, dlatego że z tym wstawaniem niektórzy mają duży kłopot, dlatego że budzą się i wylegują się w łóżku. I niestety czasami bywa tak, że zaśniemy ponownie po tym wylegiwaniu się i wtedy również budzimy się tacy trochę mniej przytomni. Lepiej jest wstać z łóżka dosłownie kilka, kilkanaście minut po tym, kiedy się przebudzimy. To jest najlepszy sygnał dla naszego organizmu. Teraz już będę czuwał, będę pracował, będę gotowy do tego, żeby dzień spędzić.
Na początku naszej rozmowy wspomniałaś o tym, że niektórzy chwalą się tym, że śpią cztery godziny. Dlaczego to nie jest okej?
Dlatego, że fizjologia snu mówi o tym, że średnio ludziom jest potrzebne około siedem osiem godzin snu i są bardzo wyjątkowo, to jest cztery promile, czyli zero przecinek cztery procent osób na świecie, które mogą spać krócej niż te siedem godzin. To są bardzo wyjątkowe przypadki i prawie na pewno większość osób, które spotykamy, które się chwalą, że śpią tylko cztery pięć godzin, to są osoby, które po prostu nie dosypiają. A nasz mózg w trakcie snu przebiega przez takich kilka faz. To są fazy snu głębie, głębokiego i fazy snu płytkiego. I wszystkie te fazy są nam potrzebne. Na początku snu jest więcej tych faz snu głębokiego, kiedy mózg jest czyszczony, kiedy tam się odbywają takie procesy eliminowania pewnych rzeczy, czyli tych połączeń neuronalnych, które nie będą potrzebne, bo zostały uznane przez mózg za niepotrzebnie stworzone w ciągu dnia. Natomiast te fazy płytkiego snu są nam potrzebne do tego, żeby układać sobie od nowa te połączenia neuronalne, które są nam potrzebne. Dlatego jeżeli pozbawimy się którejś z tych faz snu, to wtedy tak naprawdę odbieramy naszemu ciału ten fizjologiczny, zdrowy sen.
Rozmowy ze świata, Małgorzata Machniewicz. Za chwilkę wracamy do naszego spotkania o śnie, a teraz zobaczmy, jak wygląda przepiękna Brazylia. No i dojechaliśmy naszą kolejką do studia. São Paulo z Brazylii, witam ponownie. W Polsce, w Łodzi Małgorzata Machniewicz, z którą rozmawiamy o śnie. Witaj, Małgosiu, ponownie.
Cześć Tomku, no muszę przyznać, że widoki znakomite. Takie może nawet powiedziałabym jak ze snu. Tak mi się wydaje, że tak można sobie wyobrażać.
No właśnie, <laughs> tak, zdecydowanie.
Tylko dla niektórych to jest taki sen bardzo przyjemny, czyli oglądanie jakichś pięknych okoliczności przyrody, a dla innych to może być koszmar, bo to jest ten strach spadania na przykład. Często borykamy się właśnie z takimi koszmarami.
Pierwsze komentarze się pojawiają. Kate napisała, no to ja chodzę spać o pierwszej, to chyba niezdrowo.
No, rzeczywiście, fizjologicznie mówi się o tym, że jednak ten sen najlepszy jest przed godziną dwunastą, czyli między godziną dziesiątą a jedenastą warto byłoby pójść spać, bo jeśli chodzimy spać za późno, to pozbawiamy się tych pierwszych elementów snu, czyli tej fazy snu głębokiego, który jest nam bardzo potrzebny. Także ja bym zachęcała do tego, żeby spróbować kilka nocy pod rząd, sześć, siedem nocy, bo organizm musi też zaskoczyć, musi jakby złapać ten rytm nowy, chodzić spać właśnie koło, koło godziny jedenastej i zobaczyć, jak organizm będzie funkcjonował następnego dnia, bo to najlepiej sam organizm da nam znać o tym, czego potrzebujemy. A ja też chciałam Ciebie, Tomku, zapytać, jak na przykład Ty sobie radzisz z jetlagiem, no bo przecież podróżujesz, y, z-, przemieszczasz się do innych krajów, gdzie ta godzina zasypiania i budzenia się jest zupełnie inna.
Aha.
Jak sobie radzisz?
Ja zazwyczaj mam pięć dni na przestawienie się, to znaczy przez pierwsze pięć dni jest tak dziwnie, że jak zmieniam kontynent, na przykład przylatuję z Europy do Kolumbii, to, to budzę się w nocy albo o piątej nad ranem i w, w Kolumbii jest wtedy albo południe, albo noc i rzeczywiście ten mój organizm szaleje, ale po kilku dniach się już przyzwyczajam i jest okej. Miałem bardzo różne jetlagi, kiedyś miałem jetlag trwający tylko dwa dni i byłem zaskoczony, że mój organizm tak szybko przestawił się do nowych warunków. Natomiast zazwyczaj, tak jak obserwuję siebie, to jest tak około pięciu dni.
Mhm. No tak, to jest taki standardowy czas rzeczywiście potrzebny na to, żeby organizm zauważył nowe warunki. Ja w swoim kursie Lepszy Sen opowiadam o dwudziestu sześciu sposobach na to, w jaki sposób można poprawić fizjologię swojego snu. Myślę, że to jest warte spróbowania chociaż kilka, kilkanaście tych technik i ja zachęcam do tego, żeby każdą z tych technik sprawdzać przez sześć siedem dni, bo dopiero wtedy organizm dostaje ten sygnał, który mu daje, e, no, dajemy my tymi technikami. Także warto jest spróbować sobie taką rzecz. Niektóre zadziałają od razu, a niektóre właśnie potrzebują tego, żeby organizmowi dać chwilę.
Gdyby ktoś miał ochotę rzucić okiem na ten kurs, to w komentarzu pojawił się właśnie link do niego. Możesz dwa słowa powiedzieć?
Tak, kurs, e, zawiera sześć lekcji i te sześć lekcji wypełnione jest pomysłami na to, w jaki sposób można sobie poradzić z lepszym spaniem. Jeśli chodzi o zasypianie, czyli ten moment, kiedy kładziemy się spać i niektórzy już wtedy mają pierwsze kłopoty, bo bardzo długo zasypiają. Kurs opowiada też o tym, co robić w trakcie przebudzeń w nocy, bo z tym się niektórzy mierzą i zastanawiają się, co zrobić, kiedy się przebudzą, więc podpowiadam, jak sobie z tym radzić. I są takie osoby, które mówią, że budzą się rano i mają mało energii i mają takie poczucie, że nie dospały albo że ten sen nie był zbyt wartościowy. I takie rzeczy też rozwiązujemy w naszym kursie, więc na te trzy etapy problemów ze snem znajdujemy rozwiązania w kursie.
Zapraszamy i odsyłamy pani od zmiany kropka p l ukośnik kurs, myślnik lepszy, myślnik sen. Pod tym adresem możecie znaleźć ten kurs. No to jeszcze o tym zasypianiu powiedz, co z osobami, które mają problem z zasypianiem, co mają zrobić?
No są dwa takie główne powody, dlaczego mamy kłopot z zasypianiem. Pierwszy dotyczy tego, że bardzo często pijemy kawę zbyt późno w ciągu dnia. Bardzo często jest tak, że nie zdajemy sobie sprawy, że rozkład taki połowiczny kawy w naszym organizmie to jest około dziesięć godzin, a nam się wydaje, że jak o piętnastej, szesnastej wypijemy kawę, to do tego momentu spania jest jeszcze tyle czasu, że sobie organizm z nią zupełnie dobrze poradzi, a tymczasem wcale tak nie jest niestety. Bardzo często jest tak, że ten organizm ma tą kofeinę jeszcze w sobie, mają nieprzerobioną i niestety to zmęczenie nie nadchodzi.
A drugi powód, dla którego mamy kłopoty ze snem, polega na tym, zasypianiem, ma, polega na tym, że krążą nam w głowie jakieś myśli, które są niepokojące, które dotyczą planów na następny dzień, które są nierozwiązanymi jakimiś kwestiami i tym zaprzątając sobie głowę, niestety mamy duży kłopot z tym właśnie, żeby pozbyć się tych myśli. Dlatego tu na przykład jednym z bardzo fajnych rozwiązań jest to, żeby zrobić sobie taką kartkę przy łóżku, na którą sobie odsiejemy niemalże, tak jak w Harrym Potterze myśloodsiewnia, odsiejemy sobie pewne myśli, zapiszemy je na kartkę i dzięki temu damy sobie radę z tym, żeby te myśli nie przeszkadzały nam w zasypianiu.
Myślę, że temat bardzo ciekawy, związany ze snem. Odsyłamy i zapraszamy. Jeszcze raz przypomnimy adres strony internetowej, gdzie możecie znaleźć ten kurs. Pani od zmiany, ukośnik kurs, myślnik lepszy, myślnik sen. Zachęcamy i zapraszamy. W komentarzu macie link bezpośredni. A co z koszmarami?
No, koszmary są efektem najprawdopodobniej złych myśli w ciągu dnia, takich, które nam się gdzieś nagromadziły. Najczęściej koszmary są spowodowane lękiem, strachem, jakimiś obawami przed jakimś wydarzeniem i mózg niestety nie potrafi się bronić przed emocjami, dlatego serwuje nam wtedy te emocje w postaci koszmarów. Także sny koszmarne w ciągu nocy są przejawem tego, że w ciągu dnia niestety przesadzamy z pewnymi emocjami i powinniśmy nad nimi pracować, a nie nad snem i nad koszmarami.
Małgorzata Machniewicz, bardzo dziękuję za rozmowę. Psycholożka, pani od zmiany, coacherka. Gdyby ktoś miał ochotę, to także zapraszamy do kursu o śnie. Dzięki wielkie, pozdrawiam, Łódź.
Dzięki serdecznie, Tomku, pozdrawiam São Paulo w Brazylii, no rewelacyjny moment.
<laughs> Dziękuję.
Świetnie.
No to co, jeszcze trochę bajkowych widoków w takim razie, niemal jak ze snu.
Dzięki.
Do zobaczenia. Camilo Castro, realizacja, Tomasz Słodki, do zobaczenia. Cześć.
Dziękujemy, że jesteś z nami.
Jeśli doceniasz naszą pracę, polub nasz kanał oraz zobacz inne filmy w sferze wizjonerów.
Nagrywaj z nami profesjonalne filmy i podcasty.
Dołącz do naszych książek, w których prezentujemy ludzi biznesu.
Do zobaczenia w sferze wizjonerów.